No i mamy, widzowie, nadeszła noc, więc pora iść spać. Ja teraz położę się do mojego pięknego łóżeczka w mojej ukochanej piżamce, ale zanim się położę i będę śniła sobie o jakichś pięknych rzeczach, kliknijcie dla mnie łapeczkę w górę, a będę miała piękniejsze sny. No dawajcie, klikajcie łapeczkę, kto jeszcze nie zdążył. A ja teraz idę się położyć. To był dzień pełen wrażeń, także idę do mojego łóżeczka. Zobaczcie, jakie piękne mam łóżeczko. Może będzie mi się coś fajnego śniło. Mam taką nadzieję, na przykład... Ej, co się stało? Kto tutaj do mnie podszedł? Co jest? Ja dostaję jakiś zastrzyk w głowę. Co? Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie! A, za, co się stało? Co się stało? Jakoś mi się zaczyna kręcić w głowie. Ej, co się stało? Kto to w ogóle był i jak ten ktoś wszedł do mojego domu? Dziwnie się czuję, jakoś przez mgłę widzę, co jest grane. Co jest grane? Czemu ja patrzę w sufit? Nie no, kręci mi się w głowie, kręci mi się w głowie! Halo, co się stało? Gdzie ja jestem? Ej, co się stało z moim głosem? Co jest, widzowie, zobaczcie na to, jaką ja mam twarz. O nie, ten zastrzyk zmienił mnie w zombie. Patrzcie, jaką ja mam tutaj... Co? Jaka twarz? Jak ja, jak ja w ogóle gadam? Ej, co, co się stało z moim głosem? On się tak strasznie zmienia. Ale ja mam dziwny strój, ja tak nie wyglądałam. Sobie szłam tylko się położyć spać, a ktoś mnie zaatakował. Jakąś strzykawką muszę znaleźć tą osobę i odmienić się, bo ja nie chcę być zombie. Zombie atakuje. Ej, widzowie, wiecie co? Ja mam taką dziwną ochotę kogoś ugryźć. Może powinnam kogoś ugryźć. O, dostałam powiadomienie. Chyba ktoś zostawił subika, bo wbijam y, trzysta tysięcy na tym kanale. Ej, Zombie Patty prosi o to, żeby zostawić subika. Wbijam trzysta tysięcy. No dziwna sprawa, widzowie. Co się stało z moim głosem? Ktoś mnie w zombiaka zamienił. Ja nie chcę być zombiakiem, ale słuchajcie, ja muszę iść na jakieś polowanie, bo ja głodna jestem. O, jest noc. Zombiaki lubią noc i oni grasują w nocy. Ale ja mam tutaj księżyc i przepiękne gwiazdy. Ja cię nie mogę. O, tam widzę jakąś zdobycz. Ktoś tutaj już pod, podjechał pod mój dom. Dzień dobry, pani, pani Lenko, proszę zaczekać. To jestem ja, patrzcie, ona ucieka. Hmm, pewnie dlatego, że mam dziwną twarz i mnie nie poznaje, a to ja jestem ja, Patty. Ale mi się głos zmienia. Pójdę do Angeliki. Ona tutaj mieszka najbliżej. Zjadłabym ją sobie. O, zobaczcie, one sobie oglądają film. Pewnie się nie spodziewałam, że ja tu jestem, więc ja sobie teraz to odblokuję. Czekajcie, nikt mnie nie widzi. Wezmę zastrzyk, zastrzyk, o zielony zastrzyk, żeby zmienić zombiak. Oj, co ja tutaj naklikałam? I mam to. Dobra, jest ciemno, ale damy radę. Może ja powinnam wziąć właśnie. Ja wiem, ja wiem, widzowie, ja tutaj wprowadzę ciemność i one już zwariują, bo nie będą wiedziały, gdzie są, więc ja sobie wezmę latareczkę. Gdzie jest latarka?
Tu jest latarka. Dobra, zamykam, zamykam sobie to. Biorę latarkę i normalnie idę. O, są tutaj gwiazdy. Chodźcie dziewczyny, chodźcie tutaj. Patty do was przyszła, przecież lubicie. O, patrzcie, jest Lena. Zaraz jej tutaj dam zastrzyk. Uwaga, uwaga, uwaga. Pyk. Daję jej tu zastrzyk. Pyk, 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 pyk. I zaraz zmieni się w zombiaka. Ha, ha, ha. Dam jej zastrzyk, więc zrobię tutaj na całym Brookhaven bandę zombiaków, ale będzie fajnie. Gdzie jest ta druga dziewczyna? Ja chcę ją zjeść. Pewnie się gdzieś tutaj ukryła. Jest tutaj ciemno, trzeba zgasić światło. O, jest, jest! Zaraz spokojnie, Angelika, zaraz się zmienisz w zombiaka. Zobaczysz, jak tu jest super, ale jest ciemno, <laughs> haha, ale jest ciemno. Zobaczcie, zombiaki lubią ciemność. Dobra, to idę dalej tutaj szukać, gdzie tutaj oni są. Ale jest ciemno, mega dobra. To jednak nie był zbyt dobry pomysł, żeby zrobić tutaj aż taką ciemność, więc wprowadzę sobie, że już jest rano, widzowie, bo ja mogę sobie tym sterować. Jest godzina szósta rano. Okej, a właśnie muszę jeszcze sobie e, tutaj wyłączyć tą ciemność, nie będę już taka. Okej, muszę lepiej widzieć, więc zombiaki ogólnie widzą w ciemności, ale moi widzowie nie będą widzieli, więc muszę ich jakoś tutaj strollować i ich zamienić, więc zabieram sobie to i teraz idę ze strzykawką. Gdzie jesteście? Halo, halo, ale jest tu ciemno. Dobra, jednak sobie zapalę latarkę. Gdzie są te dziewczyny? One pewnie gdzieś śpią. Czekaj, ej, co, co tu jest? Ej, ja widzę w lustrze. Gdzie ona siedzi? Ej, gdzie ona jest? Gdzie ona tutaj jest? Ej, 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 jak, jak ja to widzę? To jest w innym domu w ogóle. Ja już myślałam, że oszalałam jako zombiak. Gdzie możemy znaleźć? Tutaj nikogo nie ma. Chcę tutaj zmienić wszystkich w zombiaki. Chodźcie tu, chodźcie. Wszyscy razem, zaraz was tutaj zmienię. Przyspieszam sobie, idę do tego domu, bo tutaj widziałam jakąś dziewczynę. Będzie tutaj zaraz zjedzona. Chodź tutaj, łapię cię. A, ucieka Julia, to jest Julia. Zabieram ją, szybko, gonię ją. Ej, nie mogę, nie mogę do góry podjechać. O nie, szybko, bo ucieknie przed zombiakiem. Szybko, patrzcie, ona krzyczy. Daję jej tutaj zastrzyk, daję zastrzyk. A, daję jej tutaj, złapię cię. Daję ci, a zaraz cię ugryzę, a masz. Ha, ha, ha. Patrzcie, ona padła. <laughs> Zaraz się zmieni w zombiaka. Tak, taki był mój cel. O nie, słońce już wstaje, ale Julia została zombiakiem. Zobaczcie, już jest godzina po szóstej i zobaczcie, nie, to słońce mnie razi. Nie, nie lubię tego. A, nie możemy, musimy się schować teraz szybko do jakiegoś domu. Jest tutaj zombiak. Tak jest i tutaj z tyłu widzę następnego zombiaka. Patrzcie na to, to jest Lena. Ona się zmieniła w zombiaka. Ho, ho. Teraz Brookhaven jest całe w zombiakach, bo wszystkich ja tutaj gryzę i wszystkim daję zastrzyk. Idę jeszcze tym dziewczynom tutaj dać zastrzyk. Tu mieszka jakaś Lena. Szybko idę jej dać zastrzyk. A, o, o Boże, ona mówi o Boże. A, daję zastrzyk. A, gryzę ją. A, miam, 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 miam. Teraz jej dałam. <laughs> Haha. Teraz już nie ma wyjścia. Wszyscy zostają zombiakami na tym Brookhaven. Wszystkich moich widzów zmieniam. W ogóle ciekawa jestem, kto mi dał ten zastrzyk, bo przez to, że ktoś mi dał zastrzyk, Ja mam ochotę dawać ten zastrzyk też innym. To jest jakieś zaraźliwe. Wszystkich teraz zarażam. Zobaczcie, jak ona chodzi. Ona jest zombiakiem. Lena została zombiakiem. Fanka Patix też jest. Zobaczcie, oni wszyscy są zombiakami. Jaka zielona, patrzcie, co tu się dzieje. O nie, nas, nas tutaj słońce po prostu razi. Musimy się już chować, bo słońce. Napisałam do nich, o nie, słońce, musimy się gdzieś schować, widzowie. Musimy zrobić sobie jakiś dom, taki konkretny, jakiś lepszy, bo ja mam tutaj taki dom, on się nie przyda dla zombiaków, bo zombiaki mieszkają gdzieś schowani, więc musimy sobie ten dom zmienić. Bierzemy go, usuwamy i ja biorę, teraz zrobię jakiś taki pod, nie wiem jaki, o taki ukryty, ten zrobię dom. Zobaczcie, żeby nikt nie rozpoznał, że tu mieszka zombiak, taki ukryty domek, bardzo w ziemi. Ale gdzie są inni? Gdzie są wszyscy? Bo wiem, że tutaj było więcej osób. Nie mogę na to pozwolić, żeby ktoś został bez właśnie. O, patrzcie, Lena już padła. Szybko, nie możemy na to pozwolić. Parzy słońce, szybko chowamy się. Tak, tak. Tutaj czujemy się zdecydowanie lepiej. O nie, Lena padła. Muszę jej dać kolejny zastrzyk, bo ona nie ma mocy. Ją spaliło słońce. Szybko, Lena, wstawaj. O, już wstała. Zadziałało, ale my chodzimy. Patrzcie na to. To jest nasza hacjenta. Teraz tutaj mieszkamy i tutaj się chowamy. Mamy tutaj jakieś właśnie laboratorium. Trochę dziwne to jest, ale patrzcie, możemy sobie tu wejść. Tu będziemy mieszkać, postawimy sobie, dawajcie, robimy sobie tutaj wśród zieleni nasz domek, więc stawiamy sobie śpiworki, dawajcie, stawiamy sobie, dekorujemy, będziemy tutaj spać, jedno, drugie. Tak jest, musimy sobie tu udekorować po zombiaskiemu, zombiaskiemu, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć. O, mamy tutaj jakieś takie rzeczy, tu wszystko sobie dekorujemy elegancko, tak, tak. Zombiaki musimy, nie no, światła nie chcemy. O, to jest dla zombiaków, to jest, tak jest, to też jest dla zombiaków, tutaj jakieś szkieletony. Y, trumna, trumna, to też się kojarzy. O, zobaczcie, mamy tutaj, można ją jakoś zmienić. O, patrzcie, szkielety, tak jest, to też mamy. Elegancko, to mi się podoba, tak jest. To, to można zmienić jakoś? Nie można tego zmienić. No i tak to właśnie wygląda. O nie, jest tak wcześnie rano, że normalnie nie wierzę w to. Trzeba tu jakiś parasol, trzeba jakieś zadaszenie szybko. Ja się teraz poświęcę i postawię tutaj namiot, żeby właśnie yy, w razie co sobie przejść tutaj, jak będziemy chcieli wyjść na zewnątrz się dotlenić, to żeby stanąć pod namiotem, by nam słońce nie przeszkadzało. Musimy sobie też to ogrodzić trochę, widzowie, żeby nikt nam tutaj nie wchodził, czyli jakieś choineczki, bo to jest tylko wejście dla zombiaków, czyli dla nas. Zwykli ludzie nie mają tutaj w ogóle wstępu, więc my się odgradzamy od innych, zobaczcie na to. Tak, robimy cień, bo my potrzebujemy cień. To jest nasz dom, zobaczcie jak my tu mamy. Ale też, co? Gdzie ja tu przeszłam? Chodźcie tu, dziewczyny.
Jak tu jest elegancko, tu jest nasza chata. I ja nie mogę, oczywiście musimy sobie tu udekorować po swojemu, wszystko stawiamy tu. Tak, bo to jest po zombiaskiemu, tak jak ja tutaj mówię. Zombiaki rządzą, każdy będzie miał tutaj swój pokój. Zobaczcie, jesteśmy w podziemiach, jesteśmy bezpieczni, to jest mój pokój akurat. Tu jest łazienka też, oczywiście musi być tutaj szkielet, bo to łazienka bez szkieletu, e, też tutaj bez żadnych kości, to w ogóle nie ma sensu. O bronie też musimy, zombiaki się muszą też bronić, zobaczcie, bronie mamy. Tak, tutaj powieszę sobie, mamy bronię, eleg- zobaczcie, jak one tutaj udekorowały i teraz będziemy wszystkich atakować, patrzcie, mamy bronię, ale świetnie, nie, no po prostu genialne to jest. Jesteśmy też w podziemiach, to jest nasze eksperymentarium, zobaczcie, tutaj wytwarzamy różne rzeczy, różnych ludzi tutaj dajemy, tutaj jest moje stanowisko, ja tutaj pracuję i opatentowuję właśnie te zastrzyki wszystkie. Tak, tak, te zastrzyki, o, jakieś pieski, pieski też nie, nie, pieskom nie będziemy nic robić, pieski są kochane. Dobrze, to mi się podoba, to mi się bardzo podoba, mamy tu jakieś rośliny, świetnie, świetnie, teraz bym chciała stąd wyjść, wydostać się. Idę zobaczyć tutaj do góry po schodkach, siup i jestem na górze. To mi się... O nie, ale mamy tutaj strasznie jasno, strasznie jasno w dalszym ciągu. Wychodzę stąd zobaczyć. O nie, razi słońce, strasznie, chowamy się szybko, szybko, chowamy się. Patrzcie, jak to wygląda, normalnie mamy panele fotowoltaiczne, <laughs> wszystko tutaj ekologia jest. Ej, słuchajcie, gdzie jest ten taki znak, żebym mogła moich kumpli tutaj przywołać? Chciałabym moich kumpli przywołać. Teraz przywołam sobie tutaj moich kumpli. Zombie robimy, ładowanie zombie. Teraz oni tu przyjdą. Zrobimy jeszcze błyskawicę, żeby wszyscy się bali, bo my jesteśmy tutaj właśnie zombiakami. Lubimy takie różne dziwne, straszne rzeczy. I zobaczymy, zaraz nasi kumple tu przyjdą. Dobra, fajnie, mamy tutaj wszystko udekorowane po naszemu. Są szkielety, są kości, są bronie. Jesteśmy zombiakami, widzowie, wy byście też chcieli zostać zombiakami. Czekamy teraz, aż przyjdą nasi kumple. Patrzcie, jaka to, <gasps> jaka tu jest pogoda, chowamy się tutaj. O, patrzcie, zaraz się pojawi zombiak. Czekam, aż on tutaj przyjdzie. O, patrzcie, jak ona tańczy. Maja, wszystko w porządku, bo jakieś dziwne rzeczy się z nami dzieją, widzowie. I ja nie mogę, nam się w ogóle kręci w głowie. Co się stało? Ten zastrzyk był jakiś mocny. Nie możemy w ogóle złapać równowagi. Zobaczcie, co się z nami dzieje. Coraz gorzej, ten zastrzyk jest coraz mocniejszy. O, ale dziwne rzeczy się tu z nami dzieją. Gdzie są nasi przyjaciele? Oni powinni nam udzielić rad, jak powinniśmy się zachowywać jako zombiaki. Bo my się nie znamy na tym, gdzie oni są, mieli przyjść. Słyszę ich w tle. O nie! Jeszcze upadłam. Ała, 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 ała. Co ty mi zrobiłaś? O nie, patrzcie, widzowie. Teraz ja zawołam SmileSlow i zmienię go w zombiaka, ugryzę go, on zostanie zombiakiem.
Ja, to by było, bo tutaj są same dziewczyny, a co jeśli by chłopaka zmienić w to? <laughs> Ho, ho, to by było smileslow zombiakiem. O nie, widzowie, ze mną jest coraz gorzej, zobaczcie, zmieniła mi się twarz. Twarz mi się zmieniła. O nie, co ja mam za twarz? To normalnie wykręca. Szybko, niech już będzie noc. Musimy coś zrobić. Co mamy zrobić, widzowie, żeby już nie być zombiakami? Dajcie nam jakieś rady w komentarzu, co musi się stać. Może ktoś by chciał nas uratować. My musimy jakoś przetrwać, ale wy bądźcie na tym kanale, subskrybujcie, żeby nie ominąć żadnego filmu. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie, pamiętajcie. Jeśli chcielibyście być też na odcinku, to jest grupa z Robloxa, pierwsza linijka w opisie. A my idziemy jakoś przeżyć jako zombiaki.